Elo, elo!
5-2-0.
Witamy Was bardzo serdecznie w naszym już czwartym odcinku z WRC 7, oczywiście wspólnym odcinku czwartym. I dzisiaj standardowo sobie będziemy grali na podzielonym ekranie. Myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Wbijamy sobie w podzielony ekran. No i w ostatnim odcinku skończyliśmy sobie na rajdzie Argentyny. I z tego co pamiętam, przejechaliśmy tylko jeden rajd, więc postanowiliśmy, że jeszcze się przejedziemy w tym odcinku jeden rajd Argentyna, a potem sobie przejdziemy już do kolejnego rajdu. Jaki byś chciała mieć pogodę? Jaką byś chciała mieć pogodę?
Jeździmy na szutrze, to jest pierwszy odcinek w ogóle w tym odcinku, więc proponowałabym, żeby to nie był deszcz.
Dobra, więc weźmy sobie może po prostu południe, czyste niebo. Trasa już jest wybrana. No i co? Jesteśmy jeszcze w kategorii WRC 2 i sobie dzisiaj pojedziemy Polakami, bo w ostatnim odcinku Mariola skończyła właśnie na tej ekipie Skoda Motorsport chyba? Chyba się jakoś tak, no tak, Motorsport to jest zespół, więc ja teraz pojadę Polakami. I tutaj jest dosyć ciekawa sytuacja, bo mamy Polaków, jest to Hubert Ptaszek i Maciek Szczepaniak. Ci Polacy byli w WRC 6, z tego co pamiętam, ale prawda też jest taka, że większość kierowców, którzy są w WRC 7, to też byli w WRC 6. Może kojarzycie, może nie, nie mam zielonego pojęcia, to są moi.
Tak, tylko patrzę, bo tu jest jeszcze drugi zespół dwóch facetów kolejnych i myślałam, że tu też będą Polacy, aczkolwiek jednak nie. A to co?
Okej. Tutaj są piloci po prostu bez zdjęcia, ale to nic, ty jedziesz Peugeotem.
Szkoda.
No, w sumie wcześniej nie zauważyłem właśnie, że Polacy mają jeszcze tutaj jedną parę. No ale dobra, jak pokazałeś, to super. Szczerze to bym pominął, ale okej. Mamy tutaj 100% shootera, czyli standardowo będziemy jeździć po piasku, po kamieniach, bo to różnie bywa. Shooter to może być odbierany na kilka sposobów, bo jest albo piasek sam, albo po prostu piasek połączony z kamieniami, nie?
Taki żwir.
Taki żwirek właśnie, dokładnie. Dobra, ja jadę polską ekipą, Mariola jedzie, nie wiem, co to byli za ludzie, z jakiego państwa, Francuzi chyba?
Nie wiem, może. Nie wiem, szczerze nie przyglądałam im się jakoś zbyt szczególnie.
Póki co trasa wygląda obiecująco bardzo. Nie gazuj, nie świruj od razu na pełnym gazie, tylko tak wiesz, hamulec, gaz, hamulec, gaz i sobie jedziemy spokojnie, nie? Wybroniłaś się?
Jakoś.
Dobra, wiesz co? Ja będę się starał, żebyś ty jechała cały czas pierwsza, ja będę się starał jechać za tobą drugi. Chcę cię po prostu widzieć.
W porządku, będziesz widział przynajmniej moje błędy.
O, w miarę, nie wypadłam.
A co to do mnie napisał Carlos Zamora? Co tam jest napisane? Epizod, coś tam are you? Przeczytałeś to?
Nie.
On nie rozumie chyba. Jak coś tu tutaj mi znajomy w taką wiadomość podesłał na PS-ie, więc jak coś to ten, nie w temacie akurat.
Nic się nie dzieje, potem to sobie zobaczysz.
Nie, bo ja wiem, ja sobie przypomniałem, bo ja do niego pisałem wczoraj po angielsku, że ukończyłem sobie te osiągnięcie 1000 odcinków, wiesz?
Mhm.
Się pochwaliłem. Bo to jest takie osiągnięcie porąbane. On mi na przykład pisał, że on nie będzie tego robił, bo mu się nie chce, nie? Że to za długo schodzi.
No mimo wszystko to jest bardzo czasochłonne. Ty też się przecież ograłeś w ciul.
No w statystykach mam 850 jakoś ukończonych odcinków, aczkolwiek mi się wydaje, że nawet zalicza te odcinki, gdy gramy na podzielonym ekranie, wiesz?
A czemu mnie
Wyjechałeś pewnie poza trasę, przypuszczam.
Nie, widzów niby, a nie widziałam tam żadnego gościa.
Aha. O Jezu, jak chamsko. Odbiłem się od tego, od krawędzi i mnie tak... Wow, shit, widziałem to.
Ładnie się wybroniłam.
Ty też ścinasz zakręty i dlatego ten teren jest taki nierówny i wiesz, robisz hopkę taką, nie? Jedziemy w łeb w łeb. Nice. Szczerze myślałem, że wylecisz poza tą trasę.
Też tak myślałam.
Ja już czułem, jak mi koło uciekało chwilami. Tak ci całkiem spoko idzie, nie ma co narzekać.
O, to mi się ładnie udało. Tu już nie będzie tak pięknie.
Ja sobie tu na ręczny wbiłem, dlatego tak nie wyleciałem.
No, ja się szczerze mówiąc zagapiłam na widoczki.
Hamuj, hamuj, hamuj. Tu jest ostry zakręt.
Ja się zagapiłam szczerze mówiąc na widoczki i dlatego też nie zwróciłam <laughs> kompletnie uwagi na to, gdzie jadę.
Jeżeli chcesz, mogę się zatrzymać, nie ma problemu. Będziemy, popatrzymy.
Nie no.
Ale mówię ci, fajne widoki będą w rajdzie Portugalii, tylko że jest jeden mały problem. W epickim rajdzie są te takie widoki, a ten epicki rajd ma około 19 km.
Ja mówię, że jak dla mnie to...
Jak chcesz, to możemy się... Znaczy zrobimy na pewno taki odcinek, że przejedziemy się epicki rajd, no ale musisz się liczyć z tym, że będziemy jechać z 15 minut, nie? To mi tak schodziło na przykład w rajdzie polskim, nie? Te Kruklanki, on ma 23 km, nie?
Jaki jest najdłuższy rajd tutaj?
Właśnie rajd polski, Kruklanki. Mówiłem wiele razy widzom, że w WRC 7 właśnie Polska miała mieć zaszczyt, żeby był najdłuższy rajd, nie? Bo epickie rajdy są w każdym kraju, co nie? W Argentyny, we Francji i tak dalej, nie?
A, ła, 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 ła.
Ale Polska I właśnie Polska ma okazję, znaczy nie, inaczej jakby to tak nazwać ładnie, profesjonalnie, no po prostu ma zaszczyt mieć najdłuższy rajd w całej grze, rozumiesz? Bo Polska ma, te kruklanki mają 23 km, co nie? A na przykład epicki rajd, przykładowo, Argentyny może już mieć 18 albo 17.
No.
Pozostałe rajdy mają właśnie też tak podobnie, 14, 15, a właśnie rajd polski, czyli te kruklanki, bo się tak odcinek nazywa, ma 23 km, tam przecinek kilka.
A wiesz, gdzie to w ogóle jest tak naprawdę w Polsce?
Kruklanki?
No.
To patrzyliśmy kiedyś na mapie Google, to jest tam właśnie jak Mazury.
Tak?
No, ogólnie rajd polski się odbywa tylko w tamtej części Polski, tam właśnie jak Ruski już się zaczynają, to tam.
Szkoda. Szkoda, że tak daleko od nas, na drugim końcu Polski.
No Rzeszów jest kawałek stamtąd, to racja.
Powiem ci, że czuję się w miarę dobrze na tej trasie.
Fajna jest trasa, bo jest taka przestrzeń, nie? Co nie zmienia faktu, że i tak trzeba uważać, żeby nie wylecieć z trasy, ale nie ma też takiej łatwej trasy w grze, żebyś, wiesz, żebyś, no... Znaczy, ja ci powiem tak, jak na przykład nagrywałem serię, co niedawno skończyłem, nie? Kariery. Jak miałem takie dobre dni, to tak potrafiłem wszystkie rajdy pięknie przejechać, nie? Że bez ani jednego obicia, nie? I jak na przykład potem byłem, wiesz, w tym garażu, co się naprawia samochody po rajdzie, to nawet nie miałem co za bardzo naprawiać, bo trasę po prostu przejeżdżałem, no perfekcjonalist, kurde, perfekcyjnie, no.
No. Perfekcyjnie.
Ale to miałem takiego, powiem ci, dzień konia i po prostu chciało mi się nagrywać, wiesz? Bo prawda też jest taka, że jak się komuś nie chce nagrywać, to tak po prostu gra, żeby to nagrać, no nie? Ale w każdym razie fajna ta trasa była, nie wiem jak tobie, ja tam nie żałuję, że ją pojechaliśmy.
Bardzo mi się podobała, szczerze mówiąc.
Wydawała się na dosyć prosta i nie była jakaś bogata w zakręty. No wiadomo, były jakieś zakręty, no bo to jest oczywiste, ale właśnie tutaj dało radę się rozpędzić, co nie? Chociaż to 160 na liczniku się chwilami pokazywało.
Tak.
No i dobra, przejdziemy sobie teraz do rajdu Portugalii i coś czuję, że chyba się faktycznie teraz przejedziemy ten epicki rajd, bo tutaj w zasadzie my dwa zrobili. Ja tak zauważyłem, że jak jedziemy jakiś rajd, to tak po dwa wyścigi robimy, nie? Znaczy po dwa odcinki danego rajdu.
Tak, tak.
No i tak jak wcześniej wam powiedziałem, jesteśmy w rajdzie Portugalii, mamy tutaj standardowo 4 rajdy. No i teraz tak, epicki rajd ma się w taki sposób.
On ma niecałe 11.
11 ma. Mhm. Możemy się przejechać.
Spoko.
Tutaj jest taki po ten rajd, to też moglibyśmy się przejechać, tylko nie wiem. To jest bardzo fajny rajd. On jest bardzo łatwy. Tutaj osiągnięcie było do zrobienia, tutaj również pokazywałem widzom, jak zdobyć 90 punktów podczas jazdy i to jest właśnie na tej trasie, w Wafę, czy jakoś tak. Miesza o to. Dobra, jedziemy sobie teraz epicki rajd. Odkąd nagrywamy wspólnie z Mariolą dla was odcinki, jeszcze nie jechaliśmy nigdy epickiego rajdu, ale wyście mieli okazję to zobaczyć na karierze. I jaką byś chciała mieć pogodę, powiedz mi.
Jakąś ładną.
Wieczór?
Może być wieczór.
Wiesz, dam ci południe, bo tutaj naprawdę będą piękne widoki. No i co, idziemy sobie do kategorii WRC2. Standardowo ja tutaj ostatnio miałem Polaków, czyli tych, Mariola miała tych, o tych Francuzów jakiś miałaś.
Tak.
Więc ja będę jechał teraz Citroenem DS3 R5 i mam sponsora Eklerek. Widzisz to?
Tak.
<laughs> Dobra, więc ja jadę tymi. <clears throat>
Okej, teraz ja ich muszę znaleźć. Ty wziąłeś tych, więc ja biorę tych.
I cwaniara jedzie Skodą. Ja strasznie lubię tymi Skodami jeździć.
Czemu od razu cwaniara? Dziodzie jeden.
No bo ja mam Citroena, ja osobiście Skodą wolę jeździć. Mi się bardziej podobają te Skody. Jakoś...
Mogłeś zobaczyć dalej, to byśmy się wymienili.
No tak nie bardzo trochę. Za dużo pieprzenia, ale dobra, będzie jeszcze okazja. Okej, 10 minut za nami nagrywania, więc myślę, że no to będzie ostatni rajd, bo zanim faktycznie upieprzymy te prawie, prawie 11 km, no to to chwilę zejdzie. No i dobra, ja ci proponuję podziwiać widoki, bo tutaj dopiero będą prawdziwe widoki. A ja ci pokażę taki fajny moment, gdzie naprawdę są zajebiste widoki, ok?
Ok.
Na takim zadupiu będziemy typowym, bo tutaj to jeszcze nie jest tak źle.
No jak to nie? Nic tu nie ma.
Tutaj, z tego co pamiętam, w tym rajdzie epickim będą takie fajne górki. Jak będziemy jechać, nie? To tak wysoko się będziemy wspinać, nie?
No.
A potem będziemy tak w dół zapieprzać. Zobaczę zresztą. Chyba tu taki most będzie. O ile to chodzi o ten rajd, bo mogę się niestety pomylić. Wsteczny.
Próbuję. Zwiesiło mnie trochę.
Dobra, jak coś to czekam na ciebie.
Ale nie wypadłam.
A patrz, ja się sam toczę z górki. 25 na godzinę jadę. Ja w ogóle gazu nie daję. Widzisz to?
Widzę.
Dobra. Jedziesz, jedziesz, jadę za tobą.
Ja zawsze muszę tak po krawędziach jeździć.
Jak czujesz, że wjeżdżasz na krawędź, to hamuj po prostu. Czy ty nie hamujesz nawet, jak już?
Jak zacznę hamować, bo wtedy ja próbuję zjechać trochę z tej krawędzi.
Nie gazuj tutaj, bo tu jest łatwo wypaść z trasy. Widzisz, że tak nie? Nieciekawie trochę.
No.
Tutaj hamuj, ostry zakręt w lewo. No i git.
Dziękuję. Tak myślałam.
Nie było źle, ale mało brakowało.
Ja już myślałam, że się odbije od tego.
Hamuj, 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 do spodu. Właśnie dlatego. Porąbany ten zakręt był, nie?
Strasznie.
Taka przepaść, nie?
Gdybyś mi nie powiedział, to bym w niego wjechała tak na gazie, nie?
Będzie mocny zakręt w prawo.
Jakaś baba tutaj machała mi rękami.
Widzowie.
Czekaj chwilę. Patrz tu, oglądnij się w prawo.
W prawo? Czekaj.
Zatrzymaj się, o tak jak ja o.
Jo.
Zajebiście gra zrobiona, nie?
No.
Realnie bardzo. Ale to jest jeszcze nic, to tam dalej będą lepsze widoki.
I tam dalej jakby jakieś były, widzisz to?
Gdzie?
Tam jakby, nie wiem, domy czy coś po prawej stronie takie żółte.
No, takie wieżyczki jakby.
No, jakby, no.
<clears throat> Dobra, jedziemy dalej.
Nawet są te wiatraki. Widziałeś?
No, to jest norma.
No właśnie jesteśmy pod wiatrakiem. Aż się zapatrzyłam. O, jest wiatrak. Ech, no tak. Oglądać mi się zachciało.
Czekać na ciebie?
Tak, poproszę, bo się na chwilę zamotałam.
To czekaj, bo tutaj jest, tak widzę kawałek fajnej prostej. Tutaj na jakimś takim pierwszym, lepszym, mocniejszym zakręcie poczekam na ciebie, ok?
Okej.
Już tak szkoda się zatrzymywać. O kurde. Dobra, czekam na ciebie.
Prosto w drzewo. Nie, prosto w słup.
Hamuj trochę, przyhamuj. Dobra, jedziemy. Ty, ale jaja. Ja mam numer na samochodzie 39, a ty masz 38.
Fajnie.
Tutaj nie wypadnij z trasy. Łatwo wypaść.
Staram się powielać twoje ruchy. Jakoś. A.
Tu hamuj, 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 hamuj. O, ja właśnie wypadam. Ja wyleciałem. A ty nie wypadłaś?
No nie, jak mi powiedziałeś, no to przehamowałam.
No jak ja już ci to mówiłem, to już wiedziałem, że jest za późno.
Aj. Ile razy już tutaj tak wyjechałam, że się wyratowałam, to już nie zliczę.
Tutaj też hamuj na tym zakręcie, gdzie jestem. Tu hamuj. O, tutaj jest niebezpiecznie. I bym wypadł teraz, bo się patrzyłem, co ty robisz. <laughs> Czekaj, muszę się po nosie podrapać.
<laughs>
Dobra, jadę dalej.
Z której strony?
O nie, znowu wypadnę. No szlag mnie trafi.
Z której strony się drapałeś?
Na środku.
Na środku?
No.
Na miłość.
Uwaga, będzie ostry zakręt w lewo.
Wsteczny jak coś. No właśnie. Tak to byś nie wykręciła, byś wpadła na stówę.
Pewnie tak.
I teraz fajnie pod mostem. Cyk.
Oj, oj, oj. Chciałam się tak ładnie rozpędzić pod tym mostem.
Oh shit.
Gdzieś się tu tak zwiesił.
Czekałem na ciebie.
Aha.
Dobra, jedziemy. Uwaga, tutaj też jest głupi zakręt. Łatwo wypaść.
Który?
O, tam co wchodziliśmy.
Aha.
Właśnie ta gra jest... Strasznie narzekałem w wcześniejszym odcinku, że strasznie jest tutaj skopany mechanizm gry. Każdy błąd jaki zrobicie, to albo wam doliczy karę typu właśnie poza trasą, albo coś w tym stylu, no... Nie wiem, czy też jest tak w prawdziwym świecie, że jak nawet wypadnie z tej trasy na rajdzie i ci karę doliczą, no nie wiem, szczerze. No ale no głupie to jest, bo prawda jest taka, że wjedziesz nawet troszeczkę na jakiś pagórek i zaraz robisz fikołka, nie? 360 stopni. Wiesz, ile ogólnie w statystykach mi pokazało, że mam tych dachowań tutaj w grze?
Ale... No.
210.
No to dużo.
W cholerę, no.
Ale swoją drogą, wiesz, ja rozumiem na przykład, żeby naliczali karę za na przykład ścinanie sobie drogi, nie?
No to tak, to akurat jest nie fair, no.
No bo to jest akurat normę. To jest normalne akurat, ale jeżeli ktoś wypadnie z trasy i dzięki temu wydłuża ją, no bo sobie wydłuża, no.
To i tak będzie miał do dupy czas, no bo wypadł, no tak.
Więc nie wiem, czy jaki oni mają sens doliczając jeszcze karę temu komuś.
No właśnie nie jestem w sumie sam w stanie powiedzieć, czy w prawdziwym świecie WRC też tak jest, że jak ty mówisz, że właśnie, że jak ktoś wypadnie z trasy, to i tak będzie w plecy z czasem, no bo zanim on się pozbiera, zanim wróci na trasę, no to te sekundy uciekają, nie?
No właśnie.
I no jeszcze jak mają ci doliczyć kolejną karę, to już w ogóle moim zdaniem rajd to już nie ma sensu wtedy, nie? Bo już na pewno wie, że nie wygra tego. No powiem ci, że jakoś to idzie, bo zostało nam niecałe 3 km do mety. Nie wiem, te widoki to chyba my albo przejechali w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Pomieszało ci się, nie?
Tak. Kompletnie. Fajnie to wygląda, te... Na środku ekranu mamy te paski, no nie? No, jak na ile trasy przejechaliśmy. Raz masz ty czerwone, raz ja mam czerwone, raz ty masz zielone, raz ja.
Bo tutaj chodzi o czas, bo tu masz te takie, jak przejeżdżasz, to masz takie ale, że to tak nazwię, punkty kontrolne i jeżeli ja mam zielono, to znaczy zielony, to znaczy, że ja szybciej przejechałem ten punkt kontrolny od ciebie, nie?
Punkty kontrolne? Aha.
A jeżeli ja mam czerwony, a ty zielony, to znaczy, że w tym danym odcinku z punktu kontrolnego do punktu kontrolnego jechałaś troszeczkę ode mnie szybciej. Rozumiesz?
Tak.
I tutaj właśnie było osiągnięcie związane z tym, wiesz? Być tam 3 minuty do tyłu w punkcie kontrolnym. Co się tak zastanawiałem, jak to zrobić, nie?
No tak.
Au, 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 au. Nie, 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 nie.
Będzie ostry zakręt w lewo, przypatrz się, gdzie jestem.
Okej.
I później będziesz miała mocny zakręt w prawo. Od razu jak po tym ostrym w lewo, to będziesz potem miała w prawo. Dobra, kilometr do mety został. No tobie półtora.
W sensie ten ostry w lewo?
Co?
W sensie ten ostry w lewo?
A już byłaś na nim i teraz będziesz chyba miała w prawo. Czy w lewo? W lewo.
O, ten.
A, w lewo i teraz będziesz miała w prawo.
Mhm. Nie, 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 nie. Dobrze, że są barierki.
No gdybyś nie miała tych pachołków, to byś w widza wjechała.
No.
8 minut, no prawie 9 minut jedziemy już ten rajd. No to sobie teraz, kochanie, wyobraź, jak ja jechałem Kruklanki, 23 kilometry. Przewalone, nie? O, tu będzie fajny wyskok, tylko nie wskocz w widzów. Bo tu łatwo też w widzów jest wskoczyć, wiesz?
Nie wiem gdzie.
No już skoczyłem. O, tutaj też sobie uważaj, na tym zakręcie. Ja ci powiem, kiedy przyhamuj.
No ale widzisz, że ja jestem daleko, daleko za tobą.
O nie, po co ja wjechałem? Hamuj, hamuj trochę. Powinna zdążyć.
Nie mam zbyt wiele czasu.
Spróbuj tu równo wjechać, żebyś wyskoczyła. No tu, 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 no i w prawo skręcaj w prawo. A, mogłem poczekać na ciebie.
Lepsze to niż wjeżdżanie w widzów.
Jakbyś się nigdzie... Przyhamuj teraz. I gaz. O właśnie. Bo jakbyś nie przyhamowała, to byś poszła w widzów. Na grunt, że dojechałaś, to jest najważniejsze. Dobra, moi drodzy, ukończyliśmy sobie kolejny odcinek rajdowy. Będziemy się pewnie z wami żegnać powolutku i nic nam nie zostaje, jak zaprosić was na kolejny odcinek. Chyba że sobie chcesz jeszcze karnąć taki króciutki, tam 2 km jest.
Jest taki krótki w Portugalii?
No, jest tu, no, zaraz ci pokażę. To jest super odcinek specjalny, tak zwany.
No to w takim razie,
Te super odcinki są krótkie, pamiętaj.
jeżeli przejedziemy teraz ten krótki odcinek, no to będziemy mieli już w ogóle Portugalię z głowy i w następnym odcinku zaczniemy kolejne.
Chyba że ten Wawa bym się przejechał. On jest fajny ten rajd, on jest łatwy bardzo. Ale dobra, przejedźmy się ten 3,5 kilometra. Jakie chcesz porę deszczową wieczór?
Może być nawet noc.
Jak jest? Jest noc, czyste niebo. Proszę bardzo. Standardowo WRC 2. I teraz tak, ja miałem Eklerka, w sensie sponsora. <laughs> Ty jechałeś tymi, nie?
Tak.
No to ja jadę, o, Polakami. Łukasz Pieniazek i Przemysław Mazur. Standardowo te Polacy mieli okazję gościć w WRC 6. Nie wiem, czy ich kojarzysz.
Tak, kojarzę.
Jezu, jak szybko. O, ja tych wybrałem, to ty jedziesz tymi.
Okej.
Nie wiem, tam nie patrzyłem w sumie, czy oni mają jakąś dodatkową parę, ale chyba nie, bo tylko ten początek był właśnie, że tam było kilka par, a potem już idzie po jednym.
Nie mają.
Rajd Portugalii zyskał miano najlepszego rajdu na świecie 5 razy. Często wam właśnie pisałem, widzowie, że jak prowadziłem karierę, że warto przeczytać sobie właśnie te opisy, które... No po prostu te napisy, które wczytują dany rajd, bo naprawdę można tam fajne ciekawostki wyczytać.
No i dobra, jedziemy sobie. Tutaj lepiej proponuję jechać wolno. Ze względu takiego, że niektóre trasy będą ciasne i dosyć bogate w zakręty są, więc polecam nie gazować ci. Tutaj będzie taki ostry zakręt jeden. Wiesz który?
Nie wiem. Skąd mam wiedzieć, który?
Zaraz ci powiem.
Właśnie wjechałam chyba na twoją stronę.
Nie, niemożliwe. A nie, jednak możliwe, bo cię cofnęło.
Możliwe.
O, ten jest głupi zakręt. Jest strasznie ostry.
Nie wiem, który, zaraz się dowiem.
O ten, co będzie skręcać w prawo.
Aha.
Hamuj, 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 do pełn. Za bardzo. <clears throat> Ostre te zakręty niektóre. Ja sobie kamerkę zmieniłem. Wiesz, że jak naciśniesz L2, to możesz sobie światła włączyć albo wyłączyć? A R1 wycieraczki sobie odpalasz. Tym drugim. Tylko że musisz mieć widok w kabinie, żebyś widziała, że to chodzi, nie?
A widok się zmienia?
Co?
Czym?
Strzałką w prawo.
Aha.
Naciskasz strzałkę w prawo
To niech no ja wyjadę tylko.
i możesz sobie wybrać albo na masce, albo...
O Jezu! O Jezu! A tak to bym w życiu nie umiała jeździć.
No ja tak staram się wszystkimi kamerkami.
A tak z kokpitu. Jezu, tragicznie, nic nie widzę.
No jak tam uważasz, nie? Ja tam trochę sobie to wyćwiczyłem.
A ja spróbuję, no bo spróbuję, bo to coś nowego. Aczkolwiek... O Jezu! Patrz.
Zauważyłeś, że jak masz taki widok w kamerce, to tak mruga ci na pomarańczowo?
Trochę.
To z rury tak strzela. Ja to całkiem niedawno ogarnąłem. O Jezu, odbiłem się od bandy i mnie obróciło.
Widzisz ty to? Ja nie potrafię jednej prostej przejechać bez szwanku.
Mi tam w jakimś stopniu to wychodzi. Ale bardzo mi się podoba w tej grze, bardzo, że jak właśnie jeździcie po szutrze czy tego typu nawierzchniach, to szyby wam się brudzą w samochodzie. Oczywiście jak macie ustawiony widok z kokpitu, czyli tak jak ja teraz mam. No i w zasadzie to jest fajne, bo wystarczy sobie tylko właśnie wycieraczki włączyć i żeby te błoto wam pozbierało ze szyby, nie? Więc no jest to bardzo realne, bo tak naprawdę też w zasadzie przypuszczam, że musi być. Jeszcze jakby mieli płyn do pryskiwaczy, jakby się dało włączyć, nie?
Znowu na mnie. No.
<laughs> Hamuj tu, bo masz ostry zakręt w lewo. Hamuj, hamuj do spodu.
Zdążysz dojechać? A, bez problemu.
Nie wiem.
Dobra, ukończyliśmy sobie ten rajdzik. I będziemy się z wami żegnać. Jakieś podsumowanie szybciutkie?
No fajne to były odcinki, bardzo mi się podobały. Nie wiem, co mogę na ten temat więcej powiedzieć. Po prostu dobrze się bawiłam i mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie tak samo.
No i gitara. My się będziemy z wami żegnać. Zapraszamy was na kolejny odcinek z tej oto fajnej gry. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.
Pa!